Siemano, witam serdecznie, dzisiaj ponownie obczajemy sobie Pikeja, blamaż Polaków, Hades o sytuacji ex Inner Circle, presja Falcons, turniej ze Snaxem. Takie tematy dzisiaj Pikej przygotował dla nas, my oczywiście skomentujemy, bo jak się ostatnio pochwaliłem, mam oficjalne pozwolenie od, od Pikeja, więc trzeba korzystać. No i co, pozdrawiam wszystkich wspieraków, już zaczynamy, ale jeszcze przed tym sponsorem dzisiejszego odcinka jest strona C S G O Skins, wraz z którą przygotowałem dla was konkurs na takie oto skiny. Jedyne co musisz zrobić, to doładować za co najmniej dyszkę z kodem frytoox i już zyskujesz szansę na wygranie skina. A im więcej doładujesz, tym większe szanse, że wygrasz. Dodatkowo wpisując mój kod dostaniesz dwa dziesięć na start oraz plus dziesięć procent do doładowania. Na stronie masz mnóstwo różnych skrzynek, od tych tańszych ze słabszymi skinami, aż po te drogie, w których zawsze leci kosa. Masz nawet odwzorowane skrzynki z C S A, tylko że tutaj są trochę tańsze. Również są liczne eventy, obecnie trwa taki o, podczas którego możecie otwierać specjalne tematyczne skrzynki, za które dostaniecie specjalne punkty, które możecie wymienić na dodatkowe skiny. Jakby tego wszystkiego było mało, to jeszcze C S G O Skins podjęło współpracę ze znanymi drużynami sportowymi, w tym z Navi, czyli jedną z najbardziej utytułowanych drużyn w C S ie. I możecie otwierać dedykowane skrzynki danych zawodników, w których lecą skiny, którymi dany zawodnik gra. A jeśli lubisz ryzyko, możesz też się pobawić na case battlach, gdzie można wygrać znacznie więcej skinów. Natomiast jeśli chcesz zagrać na biedaka, to na stronie masz codzienną darmową skrzynkę oraz darmowe skrzynki, na przykład za polubienie fanpage'a na Facebooku. A gdy będziesz chciał wypłacić skiny, ale żaden ze zdobytych ci się nie podoba, to możesz użyć Exchangera i wymienić kilka skinów na innego o tej samej wartości. Pamiętaj, żeby grać z głową i przechodzimy do odcinka.
Jakie byłoby wasze top trzy drużyny z całej historii Counter-Strike'a dwa?
W całej historii Counter-Strike'a dwa, to jest ważne zaznaczenia, że mówimy o C S dwa. Ja dałbym tutaj na pewno Vitality na pierwszym miejscu. Na drugim, kogo bym dał na drugim miejscu? Navi? Kurwa, czy ja wiem? No wygrali Majora niby, ale Navi raczej bym nie dawał. Bym dał tutaj Spirit z Magixem i Zontixem. Ich bym tutaj dał, bo też wygrali Majora i do tego sporo innych turniejów, więc Spirit można tutaj dać. I jeszcze może nad FaZe bym się zastanowił, chociaż FaZe no tylko na początku, kurwa, karali ostro, nie? To FaZe to podobny case co Navi, no tylko Navi w dłuższym rozrachunku wydaje mi się, że ma lepszy, miało lepszą formę. No nie wiem, dwie, dwie drużyny na pewno Vitality pierwsze miejsce, drugie Spirit, a trzecie no to nie wiem, może Navi. G dwa ze Snaxem, o G dwa ze Snaxem i Nico można dać jeszcze, chociaż no oni bardzo krótko grali, to jest ten problem, nie? Nie wiem, no ciężko stwierdzić, nie? Która, którą jeszcze drużynę można wziąć, bo wiadomo, Vitality Spirit to jest taki pewniaczek, no a trzecią drużynę ciężko stwierdzić, możecie napisać, bo mogłem kogoś pominąć, ale nie wydaje mi się, żebym kogoś pominął.
Jak wiemy, ostatnio dostaliśmy informację ze strony organizacji Inner Circle, że Kylar, Kej, Mynio oraz Graszok nie są już trzymani kontraktem i stali się wolnymi agentami. Z tego też względu core, który widzicie na ekranie, ma zamiar trzymać się razem i szukają do tego składu graczy z polskiej, jak i międzynarodowej sceny.
Jestem bardzo ciekaw, czy ktoś ten core weźmie. No, pięćdziesiąte siódme miejsce w rankingu Valve, więc naprawdę bardzo dobry V R S. Ale no właśnie, no to są Polacy. Oni mogą grać chujowo, ale mogą też zaskoczyć, nie? Tak jak właśnie było w tym Inner Circle, nie? Gdzie grali okropnie i potem nagle zaskoczyli na Birch Cupie. I właśnie może znowu tak być, że ktoś ich zakontraktuje i oni znowu nie będą nic wygrywać. Więc nie wiem, czy ktoś będzie chciał się na nich znowu nabrać. Dobre pytanie.
W tym wszystkim niestety Hades wciąż jest trzymany kontraktem z Inner Circle, który dalej aktywnie poszukuje dla siebie drużyny. Dodał, że poza rzecz jasna rolą snajpera, mógłby również spróbować kolejny raz sił jako prowadzący. Taskmaster oznaczył pod tym postem organizację pokroju Liquid, Gamer Legion, FaZe, Navi czy też G dwa. Dajcie znać, czy waszym zdaniem poradziłby sobie w którejś z tych formacji. No
Gamer Legion, no to jak najbardziej, Liquid też, G dwa, no to już wiemy, że y, raz sobie Hades nie poradził, to wątpię, żeby teraz było lepiej. No i ogólnie trochę się nie dziwię, że tamtych wypuścili, a Hadesa za- sobie zatrzymali, no bo Hades, no myślę, że jest więcej wart niż tamten core. <laughs> No pewnie nie było ofert po prostu na ten core, więc stwierdzili, no dobra, idźcie sobie, grajcie, żeby ten F R S im nagle nie spadł, nie? Bo jakby nie grali przez kilka miesięcy, to by po prostu stracili tego F R S-a. Nie wiem, po jakim czasie F R S się przedawnia, to jest dobre pytanie. Więc ich wypuścili, żeby mogli sobie grać na spokojnie. A Hadesa będą próbowali sprzedać. Może po Majorze się uda. Zobaczymy. Przed Majorem, no to Hadesa raczej nikt nie weźmie.
i też krótko o obecnej sytuacji ex-Inner Circle wypowiedział się właśnie Hades na jednym ze streamów. Posłuchajcie sami.
Co z tobą? No ja jestem w więzieniu, nie? Za kratami. Nie chcesz grać dalej z ziomkami? Słuchaj, mogę grać, tylko nie wiem, czy widziałeś? Mnie ze służby nie zwolnili.
Okej, no to brzmi tak, że Hades chciał z chłopakami dalej z nimi grać, ale nie chcieli go wypuścić właśnie dlatego, że uznali, że Hades jest zbyt dużo warty i chcieli go po prostu zatrzymać przy sobie. Czy jest to zrozumiałe ze strony organizacji? No jak najbardziej. Czy jest to chujowe? No jak najbardziej, bo z Hadesa no to ten core y, miałby o wiele większy potencjał niżeli bez Hadesa. No właśnie bez Hadesa może być im ciężko, nie? O jakąś lepszą orgę, jakiś lepszy graczy, którzy by do nich dołączyli. A z Hadesem? No, mogło już by być lepiej. Ale tak jak mówię, no Hades jest zbyt wartościowy, żeby go tak o po prostu za darmo wypuścić. Najprawdopodobniej tak sobie władze w Inner Circle pomyślały.
Przechodzimy teraz do tematu I E M A w Chinach. W ostateczności top cztery tego turnieju wywalczyli gracze Falcons, Fury, Mouse, a także Vitality. No i właśnie dzisiaj wyjaśniła się obecna sytuacja w playoffach. Furia oraz Vitality to ostateczni finaliści tych zawodów. Finałowy mecz zacznie się jutro o godzinie dziewiątej rano. Za to jeszcze wcześniej, bo o piątej Mouse podejmie ekipę Falcons w spotkaniu o trzecią lokatę. Co by nie mówić, Mouse ma naprawdę dobry rok, ale jedna drużyna cały czas stoi im na drodze. I jest to właśnie Vitality. Jak szerzej dodało H L T V, wszystko co Mouse może zrobić w tym roku, Vitality zrobi lepiej. Pokazując tutaj wyniki tych dwóch formacji z dwa tysiące dwudziestego piątego roku, kiedy na siebie grali.
Ale to jest akurat hit, nie? Że oni tyle razy na siebie grali, Mouse zawsze w pizdę dostawało i jak już udało im się wygrać, to nie pamiętam, jaki to był turniej. To był chyba Blast Bounty, jestem teraz pewien. To było zaraz po, po Majorze, nie? Następny turniej po Majorze chyba, gdzie oni przegrali wtedy na Mouse. To już się wydawało, że klątwa przełamana i będą w stanie w końcu wygrać ten turniej, bo zawsze Vitality im stało na drodze. No i co? I znowu przegrywają to jeszcze po jakim meczu. Ja niestety, kurwa, spałem, gdy był ten mecz i w chuj żałuję, bo był to naprawdę zajebisty mecz, którego no niestety nie było dane mi, mi zobaczyć na żywo, a oglądanie już po fakcie, no to jest takie, wiecie, takie Takie se, nie? Lepiej byłoby oglądać na żywo. A to oglądałem sobie Furia na Falcons, no i tam Furia jakichś większych problemów sobie Falconsów pokonała i Falcons ponownie odpada w półfinale.
Co tyczy się półfinałowego pojedynku Furii z Falcons, Yekindar stwierdził ciekawą rzecz przed tym spotkaniem. Monezy jest świetny, ale my mamy Molodoja. Niko lub Kioska są znakomici, ale my mamy KSCERATO. Już nie mówiąc o tym, że Fallen jest prawdziwym liderem, który jest gotowy do poświęceń. Chociażby przy wyniku jedenaście dziesięć w ostatnim meczu z Mongols, Fallen rzucił A W P Molodojowi, a sam kupił dla siebie M P dziewięć bez armora utility. I właśnie w tej rundzie Molodoy zrobił ace'a. To tylko pokazuje, jakie ma zaufanie do swoich teammateów.
Fury się zajebiście ogląda, ja bardzo lubię mecze Furii oglądać. W dzisiejszym finale, już jak wy to oglądacie, może być nawet po finale, no trochę ciężko będzie mi kibicować, nie? Bo z jednej strony jestem, lubię bardzo oglądać Vitality i im bardzo zawsze kibicuję <laughs> i również bardzo kibicuję Furii, więc trochę ciężko będzie, ale jak, jak grają dwie drużyny, którym kibicujesz, to też się fajnie ogląda, bo nieważne kto wygra i tak jesteś zadowolony, więc to jest spoko.
Jeżeli chodzi o Falcons, społeczność nie jest zadowolona ze sposobu, w jakim grali ten mecz półfinałowy. Cytując jedną z osób, drużyna grała chaotycznie, nie było żadnej taktyki ani koordynacji. To był kompletny chaos. Wynik zależał od indywidualnych występów poszczególnych graczy.
Ale zawsze tak wygląda gra Falcons, że jeśli tam ktoś nie zaskoczy, to oni przegrywają mecz. Falcons nie jest drużyną, która potrafi wygrywać mecze sa samym teamplayem. Oni, u nich ktoś musi zagrać ponadprzeciętnie, żeby oni wygrali mecz. Na przykład na tym turnieju Monezi grał cały turniej ponadprzeciętnie, grał zajebiście, on miał tam jeden pięćdziesiąt rating, jak oni wchodzili do półfinału. Przez to Falcons wygrywało. No ale przyszedł półfinał i Monezi zassał, tylko Kyousuke coś tam grał, no i co? I nagle Falcons przegrywa. Jeśli dwie osoby co najmniej u nich nie zagrają zajebistego meczu, to Falcons po prostu nie jest w stanie wygrać. No i jest to największy problem tej drużyny. Ciężko stwierdzić, dlaczego tak jest. Czy to przez to, że mają za dużo gwiazd w teamie, czy to przez prowadzenie Kiksana, czy to przez e, który nie potrafi ich tam ładnie poukładać. Ciężko stwierdzić, ale na pewno jeden z tych trzech powodów. Albo jeszcze jest czwarty powód, po prostu zżera ich presja w playoffach i dlatego te playoffy tak przegrywają. No ale i tak Falcons nie jest teamem, nie jest drużyną, która potrafi wygrywać tak jak to na przykład właśnie Navi robiło w zeszłym roku, gdzie oni nie mieli jednej takiej wyraźnej gwiazdy, tylko każdy po prostu grał solidnie i Navi dzięki temu wygrywało turnieje.
Za to w kontekście Niko jedna z osób dostała sporą aprobatę od społeczności, po tym jak stwierdził, że Nikola powinien w końcu przejąć rolę prowadzącego w tej drużynie.
Ja wiem, czy Niko na iglu by oddał. No Niko próbował już iglować, próbował w Face i wszyscy pamiętamy, jak to się skończyło. W G dwa na jednym turnieju iglował, no i wygrali i ludzie znowu, o Niko na igla, Niko na igla, ale Niko sam mówił, że on się jeszcze nie czuje dobrze w tej roli i sam jeszcze nie jest do tego przekonany. I co, jakby Niko poszedł na igla, to co by zrobiło Falcons? W miejsce kurwa Kiksana by ściągnęli kolejną gwiazdę w kroju, nie wiem, kogo nie wiem mogliby ściągnąć? Ej, dobre pytanie, kogo Falcons mogłoby ściągnąć? Nie, może jakiegoś Jimhata, którego już wcześniej planowali, ale po prostu no pewnie by ściągnęli kolejną gwiazdę i zamiast trzech gwiazd w teamie mieliby już cztery gwiazdy w teamie. Jeszcze później by T S S-a wyjebali i te wziąć Donka czy kogoś, kurwa, by wykupili za dziesięć milionów. Więc no nie byłbym taki przekonany do tego, żeby Niko szedł na igla, tym bardziej, że Niko wciąż Jest zajebistym graczem i myślę, że lepiej, żeby Niko był zajebistym graczem i second callerem, niż żeby był Eaglem, gdzie na Eaglu pewnie straci trochę na tym firepowerze.
Ogólnie indywidualnie Kyousuke prezentował się naprawdę świetnie, ale on sam nie jest zadowolony z formy, jaką prezentuje. Jak dodał, myślę, że mógłbym grać lepiej. Muszę znaleźć więcej regularności i konsekwencji w mojej grze. Próbuję znaleźć na to rozwiązanie. W punkt stwierdzono, że gracz Falcons rywalizuje bardziej sam ze sobą, a nie z przeciwnikami.
A ja myślę, że on tak po prostu gada, że wiecie, wie, że, że gra dobrze, ale specjalnie mówi, o, mógłbym zagrać lepiej, nie? O, wiecie, tak specjalnie sobie umniejsza, żeby brzmieć na lepszego, ale nie sądzę, żeby jakoś mocno mu to w głowie siedziało, że, że ma taką ogromną presję bycia najlepszym, nie? To akurat wątpię.
Wczoraj rozpoczęły się zawody lanowe Red Bull Giveaway Journey, gdzie występuje nasza polska formacja Apogee. Ludzie pokładali spore nadzieje w tym, że Polacy zakwalifikują się do playoffów. Niestety ostatecznie z bilansem dwa trzy Apogee odpadł już na fazie grupowej, przez co wielu zaczęło nazywać to pewnego rodzaju rozczarowaniem
No patrząc na drużyny, na które grali, no mogli jak najbardziej wygrać, no ale pamiętajmy, że nie jest już to Apogee, które było, to jest Apogee, które nie ma ani Jacoba, ani Hypexa, czyli swoich dwóch największych gwiazd, więc ja też bym nie oczekiwał od Apogee nie wiadomo czego. Jasne, na jakieś siedem siedem siedem, chuj wie co to jest w ogóle za drużyna, mogliby wygrać. Na Sashi, no to już ciężko, ale też mogliby wygrać. No i tutaj na jakiś Limix i na jakiś Mix wygrali, więc i tak nie było źle, prawie do tych playoffów się dostali, ale no tak jak mówię, nie jest to już ta sama drużyna, no i są też w przebudowie, no naprawdę nie ma co oczekiwać od Apogee nie wiadomo czego. Gdyby to było Venom i by tak zagrali, to można by mówić o rozczarowaniu, no ale Apogee, no to myślę, że to jest akceptowalny wynik dla nich.
blamażem. Warto jednak pamiętać, że wciąż brakuje im piątego elementu układanki, a akurat ten turniej grali z ręku. Prezentował się rating poszczególnych zawodników z tych konkretnych zawodów. Kilka groszy a propos ich występu wtrącił C E O organizacji Apogee. Nie jest to dobry wynik. Znalezienie piątego gracza było trudnym zadaniem. Być może po poprzednim sukcesie składu postawiliśmy sobie zbyt wysokie wymagania. Wizja i marzenia pozostają niezmienne. Z turnieju odpadły już też takie formacje jak B C Game czy też Inner Circle. Ciekawie było zobaczyć pojedynek między Simplem i Elektronikiem oraz miksem Boomer Demons z takimi graczami jak Getright, Forest.
To widziałem szoty z tego, <laughs> z tego meczu i tam, no, i tam ładnie Getrajcik karał, nie? Z Forestem.
Zmieniamy temat. Komentator E S L, S A czy też C C T zdecydował się ułożyć skład potencjalnej drużyny z wolnych agentów lub graczy, którzy siedzą obecnie na ławce rezerwowych. Tak wygląda jego pierwsza propozycja na team z Rainem i Kubenem na trenerce. Przedstawił jeszcze chociażby opcję bardziej z regionu C I S, gdzie do składu wybrał między innymi Zontixa czy też Magixa. Dajcie znać, czy waszym zdaniem takie formacje mogłyby zadziałać. Ostatnie przesunięcie premiery G T A sześć odbiło się szerokim echem ogólnie na całym świecie, a zatem także na scenie C S A. Jak żartobliwie dodał profil Price Empire, Cache może faktycznie zostać dodany do C S A przed premierą G T A sześć. Jest na to szansa, biorąc pod uwagę, że nowa mapa jest wypuszczana raz na rok. W poprzednim dostaliśmy Traina w połowie listopada. W tym roku spekuluje się, że będzie to Cobblestone, a następnym może być właśnie Cache, do którego Valve wykupiło prawa.
No ja chciałbym, żeby Cash wrócił, to była Ulubiona mapa w C S G O i brakuje tego Keszyka trochę, nie? Keszyk był zajebisty.
Dzisiaj rozpoczęły się polskie zawody Unmuted My Cup, w którym, jak wiemy, mamy miks profesjonalnych graczy i streamerów. Na ten moment wiemy już, że Deez Nuts wygrało z Chickenem Akuka. Dzisiaj drużyna ze Snaxem na pokładzie podejmie ekipę z Bibu i Borosem.
Snax już przegrał, oglądałem sobie na tym meczyku Izaka, no i niestety, no przegrali, przegrali. A szkoda, bo no jak najbardziej był to mecz do wygrania, nie? Ogólnie uważam, że ten skład tutaj Team Snax, no to <laughs> no jest gigamocny, nie? Jakby nie patrzeć. Mają Snaxa, mają Toma, który jest gigakotem, jak wiemy, mają Izaka, który już w ogóle jest najlepszy na świecie, no jeszcze Pevora, który też jest niczego sobie, więc myślę, że takiego Borosa, no to powinni bez problemu ograć, nie?
Właściciel organizacji Aurory pochwalił ostatnio organizatora turniejów P G L za coś, czego nie potrafi zapewnić żaden inny organizator. Jak wiemy, Aurora wygrała turniej P G L Masters Bukareszt pierwszego listopada, a piątego cała pula nagród wylądowała już na ich koncie. Jak szczerze dodał, jeśli znajdziecie innego organizatora turniejów, który tak skrupulatnie wywiązuje się ze swoich zobowiązań, dajcie mi znać.
Były właśnie też jakaś drama ostatnio, że jakiś duży organizator miał zaległości, chyba Blast to był. Nie chcę teraz jedność farmazonu, ale coś mi się kojarzy, że tak z pół roku temu było głośno o tym, że jakiś taki większy organizator ma jakieś, ma jakieś problemy z wypłatą nagród. Możecie napisać, jeśli kojarzycie temat. Coś mi się kojarzy, coś było takiego. I wydaje mi się, że to chyba był Blast, ale nie jestem pewien.
Na koniec mamy dla Was jeszcze ciekawą wypowiedź Device'a w kontekście problemów obecnego składu Astralis i ich braku stabilności. Jak stwierdził, to wpływa na wszystkich. Nikt tak naprawdę nie wie, co się dzieje. Myślę, że dotyczy to wszystkich osób, a obecnie po prostu zbieramy się jako zespół i dajemy z siebie wszystko. Ten sezon był dla mnie jednym z najtrudniejszych, ponieważ spędziliśmy dużo czasu w trasie. Wielokrotnie braliśmy udział w kolejnych wydarzeniach, a to nie jest styl uczestnictwa, który mi odpowiada. Szczerze mówiąc, nie wiem, jakie są plany na przyszły rok. Może tak to zostawmy.
No, Device już stary, nie? Już trzydzieści lat na karku i męczy go latanie od turnieju do turnieju. No ale tak niestety dzisiaj wygląda profesjonalna gra w C S A, że tych turniejów jest mnóstwo i lata z turnieju na turniej ciągle, nie? No i też ten brak stabilności w Astralis, no to, no to jest z pewnością jest problem. Już miało być dobrze, nie? Już ta organizacja została wykupiona przez, przez innego inwestora, już miało być stabilniej, ale później odchodzi Stan, dochodzi Magisk i znowu tak nie wiadomo, kiedy Stan będzie chciał wrócić, czy będą dalej grali dalej z Magiskiem i tak dalej, no. Z pewnością nie jest łatwo grać w Astralis w obecnych czasach.
Dochodzą do nas kolejne przecieki a propos formacji O G. Jak wiemy, kilka dni temu Władysław Gromow informował, że drużyna trenuje obecnie z Cadianem, a także Saspem. O ile dołączenie Duńczyka jest już niemal przesądzone, o tyle ostatnie piąte miejsce w tym składzie jest jeszcze kwestią otwartą. Wczoraj dostaliśmy wieści, że zamiast Saspa treningi grali z Cypherem, który na ten moment siedzi na ławce w organizacji Fnatic. O G w taki sposób zareagowało na ostatnie przecieki.
Ja nie wiem, to O G stary naprawdę. Oni już w pewnym momencie, jak mieli tam skład z Chrizenem, z Nikodozem, z Fikiem i tak dalej, no to oni grali już naprawdę nieźle. Tam byli na Majorze i w ogóle. Później było parę gorszych wyników i nagle robią znowu zmiany. Ja nie wiem, to O G Ja nie chcę tak zarządza tym O G, naprawdę. Czemu oni co chwilę kurwa próbują coś zmieniać? Oni co chwilę robią zmiany i potem się dziwią, że nie ma wyników. A ciężko jest mieć wyniki, jak dosłownie co dwa miesiące robisz zmiany, nie? Im parę turniejów nie wyjdzie, od razu jeb zmiana. Zamiast poczekać, dać się zbudować tej drużynie, to nie, lepiej robić kurwa zmiany, nie? I Chrisen też, on był giga chwalony, mówiło się, że rośnie nam naprawdę zajebisty eagle młodego pokolenia, no i co? I O G stwierdza, a, a wyjebmy go i weźmy sobie Kadiana, no bo czemu by nie? Nie wiem, kompletnie nie jestem w stanie zrozumieć ruchów O G, nie? No i na dzisiaj to będzie już tyle. Przypominam, że w C S G O Skinsie jest konkurs na takie oto skiny stary, więc a jedyne co musisz zrobić, to załadować dyszkę, więc myślę, że warto i widzimy się prawdopodobnie jutro w kolejnym filmie. Siemaneczko!